Dzień dobry. Dzisiaj mam odkrytą przeze mnie nową autorkę, Joanna Jax. I jest to cykl powieści historycznych, ale w zasadzie opartych na historii Polski, ale są postacie w większości fikcyjne. Jest to typowa beletrystyka, pięknie osadzona w historii Polski. Zaczyna się, to jest taka saga, zaczyna się sześcioma, sześcioma tomami, czyli mam w tej chwili sześć tomów i mm, potem są trzy tomy, potem są następne trzy tomy i potem są cztery tomy. Spróbuję nie w jednym odcinku, ale powiedzmy w trzech odcinkach podzielić to wszystko i cośkolwiek powiedzieć na temat y, i troszeczkę autorki, bo to niewiele, i w zasadzie samego, samej książki, samej sagi, beletrystyki. Ja odkryłam tą autorkę, ponieważ dostałam w prezencie pierwsze sześć tomów. Tak mnie to wciągnęło, że przeczytałam całą sagę. Nie wiem, czy będzie kontynuacja, ale przypuszczam, że w zasadzie to, na czym się skończyło, powinno nam wystarczyć, chociaż Polska dalej funkcjonowała, funkcjonuje i przy ostatnich czterech tomach powiem, kiedy się kończy ta powieść. Pierwsze sześć tomów to jest pod tytułem Zemsta i Przebaczenie i każdy tom ma swój, swój tytuł. Pierwszy tom to są Narodziny Gniewu. Pierwszy tom zaczyna się w tysiąc dziewięćset piętnastym roku narodzinami jednego z bohaterów, czyli Emila Lewina. Emil Lewin rodzi się w małej chatce, gdzie rodzina jest uboga. Ojciec inwalida wrócił z pierwszej wojny światowej i wie, że to dziecko, które właśnie się urodziło, nie jest jego synem, ale w tamtych okolicznościach przyjmuje to za pewnik, nigdzie nie protestuje, że, że powiedzmy to nie jest jego dziecko i wychowuje tego chłopca razem ze swoją córką starszą, która Urodziła się przed jego pójściem na wojnę. Pierwszy tom zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset piętnastym, tak jak wspominałam, i kończy się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym. W tym samym roku, dziewięćset piętnastym, urodził się Julian Chełmnicki. To jest, jak się dowiadujemy z pierwszych stron już tej pierwszej części, przyrodni brat Le- Emila Lewina, czyli mama Emila służyła we dworze, no i miała romans z panem na Włościach, z, z hrabią Chełmińskim i z tego związku właśnie urodził się Emil. Ale gdyby była taka sytuacja, że on byłby jego pierworodnym synem, to może by uznał te, to dziecko. Niemniej jednak w tym samym roku i w podobnym czasie hrabia dowiedział się, że jego żona będzie miała syna. Oni bardzo wiele lat czekali na to dziecko. W związku z tym yy, odprawił gosposie i dał jej jakieś tam, yy, nie wiem, pieniądze, środki, coś się wyposażył. Niemniej jednak yy, nie przyznawał się do tego dziecka. Cały, yy, wszystkie te tomy i yy, cała ta właśnie opowieść yy, też w dużej mierze opiera się właśnie na tym nieuznaniu tego dziecka, ponieważ to się później rzutuje na dalsze pokolenia. Ojc-, ojczym, w zasadzie ojciec, który wychowywał Emila Lewina, był bardzo takim człowiekiem z kompleksami, był prostym człowiekiem, który nie żałował bata, nie żałował pasa, bardzo był niedobry dla Emila i w Emilu narastała taka złość i poczucie krzywdy, że tam gdzieś powiedzmy w dworze mają wszystko, a on tu z rodziną głoduje. Tym bardziej ta jego złość i to całe zebrane wewnątrz ten gniew Narodził się, tak jak tutaj Narodziny Gniewu, jeszcze bardziej zdwojoną siłą w momencie, kiedy się dowiedział, że tak naprawdę jest synem hrabiego, tylko z tak zwanego nieprawego łoża i w rezultacie hrabia się do niego nie przyznaje. Tutaj pokażę po kolei wszystkie tomy, żeby było wiadomo w tej serii. To jest Narodziny Gniewu, później drugi tom to jest Rzeka Tęsknoty, trzeci Otchłań Nienawiści. To nie będę omawiać wszystkich, po, znaczy ogólnie opowiem, nie będę wszystkich po kolei omawiać, żeby zainteresować czytelników i żeby każdy sięgnął po tą książkę, bo naprawdę warto. Następny tom to jest Morze Kłamstwa. Już momencik, bo tego jest dosyć sporo. Bezkres Nadziei. I ostatni, szósty, to jest Dolina Spokoju. Tutaj każdy tom i całość rozgrywa się w poszczególnych latach i poszczególni bohaterowie znajdują się w różnych sytuacjach życiowych, w różnych miejscach Europy nawet. I w związku z tym, że całość zaczynamy w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, a te sześć tomów kończy się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, więc mamy ogrom historii polskiej i połączonej z historią świata i drugiej wojny światowej, z uwzględnieniem bardziej historii polskiej, niemniej jednak występuje tam i Hiszpania, bo ktoś z bohaterów się znajduje w pewnym okresie, jak wojna hiszpańska była, i mm, Rosja jest pokazana i yy, w zasadzie Rosja, Związek Radziecki później, jak służby sowieckie działały. I całe to sześć tomów jest związane z bohaterami, którzy w jakiś sposób są ogólnie w Warszawie, w centralnej Polsce. Zaczyna się też również od właśnie tego małego miasteczka Chełmice i, w, i okolicznych wiosek, czyli tam, gdzie była posiadłość Chełmickich. Jest siostra Emila, y, która ma piękny głos, Hanka, i która y, śpiewa i w późniejszych tomach wybija się na y, no po prostu znaną polską y, piosenkarkę, śpiewaczkę, zdobywa laury i mm, jest dosyć popularna w okresie międzywojennym. Również jest tutaj główną bohaterką Alicja, która jest jej koleżanką, która już pochodzi z lepszego domu, ponieważ Alicji rodzice dobrze sobie radzą. Oj, ojciec, dziadek Alicji jest krawcem i to już jest troszeczkę lepiej sytuowana rodzina. Dwie dziewczyny, które są równolatkami, w zasadzie Alicja jest młodsza, ale zaprzyjaźniają się i postanawiają, że nie mogą już tutaj dalej żyć w tych Chełmicach i w tej wiosce i w tych takich zapadłych i zaściankowych miejscach. Wyruszają do Warszawy, żeby w Warszawie zdobyć jakieś miejsce w życiu i żeby pójść dalej, a nie tylko zostać takimi biednymi chłopkami czy żonami pijaków, bo tam na przykład koniecznie chcą wydać za mąż Hankę za człowieka, który, no wiadomo, niczego wielkiego nie osiągnął, a wręcz przeciwnie, bije, pije i taki jest małostkowy, więc dziewczyny w pewnym momencie uciekają do Warszawy. I w Warszawie zaczyna się ich nowe życie i zdobywają jakieś miejsce swoje. Alicja jest tancerką i tańczy w lokalach rozrywkowych, a Hanka powoli się kształci, głos i zdobywa aplauz w świecie muzyki, w świecie śpiewu. I poprzez to, że występują w znanych lokalach, mają różne dosyć duże kontakty i z bogatymi ludźmi, z arystokracją. I tutaj jest całe takie życie towarzyskie pokazane Warszawy w okresie międzywojennym, ale potem następuje okres wojny i też pokazane są losy tych dwóch kobiet w w czasie, w czasie wojny. I tak, pierwszy tom kończy się rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym. Drugi tom zaczyna się od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Potem jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi i do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Tu wszędzie wchodzą w rachubę też y, y, okupacja niemiecka, to co się dzieje w Warszawie, w getcie, jak ludzie żyją y, poprzez różne układy, poprzez handel, czarny rynek. Oprócz tego są rozgrywki między A K a, a powiedzmy socjalistami, którzy Armią Ludową. No w każdym bądź razie typowa historia Polski w czasie okupacji, w czasie wojny. Bardzo dobrze pokazane różne wątki, na wiele ciekawych momentów z naszej historii. <clears throat> Nie tak jak się w szkole uczy data od do ten, tylko właśnie tak jak wtedy ludzie żyli, jak sobie radzili, jak ten świat wyglądał. W końcu <clears throat> to było wiele lat. Potem jest Powstanie Warszawskie również pokazane. Następny tom to jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, rok czterdziesty piąty, Powstanie Warszawskie. Kanały, jak były pewne informacje, które nie dotarły do tych, którzy podjęli decyzję o Powstaniu Warszawskim. Jakie były rozgrywki. No naprawdę taka historia życia opisana poprzez fikcyjne postaci, ale które są bardzo wiarygodne. No i przychodzi y, ostatni tom, to jest, y, to będzie czterdziesty siódmy rok, ale jeszcze przedostatni to jest czterdzieści pięć czterdzieści siedem. Wtedy, kiedy Polska już niestety nie jest Polską, kiedy Sowieci nami rządzą, kiedy wszyscy, którzy byli w A K, są zagrożeni aresztowaniami, a Alicja, która naprawdę była bohaterką, można powiedzieć tak jak w pewnym momencie, jeśli chodzi o Niemców, działała jak Kloss, czyli z jednej strony była z Niemcami, z Niemcem związana, z drugiej strony Stamtąd zdobywała wiadomości i przekazywała do A K. I ona, która naprawdę dużo dała, żeby tą wolność Polska zdobyła, która walczyła w, również w, jeśli chodzi o Powstanie Warszawskie. No w ogóle jest bardzo dużo różnych wątków i bardzo ciekawa postać i świetnie nakreślona przez autorkę i bardzo taka lubiana, przynajmniej można ją polubić, pomimo że była kontrowersyjna, ale naprawdę wspaniała kobieta. I w tym momencie trafia do Gułagu, ponieważ zostaje aresztowana i trafia do Kołymy, do takiego obozu, z którego, no nie powiem, jak to się kończy, niemniej jednak, ponieważ w dalszych tomach występuje, więc w jakiś sposób z tego obozu się wydostaje. Niemniej jednak też pokazane jest tutaj właśnie ostatni tom, to jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy i pokazane bestialstwo Sowietów i pokazane właśnie takie typowo polskie życie pod okupacją, teraz możemy to śmiało nazwać, sowiecką. Pomimo że mówiono, że my jesteśmy wolnym narodem i mamy na wszystko prawo i możemy wybierać, niemniej jednak to Sowieci decydowali, kto jest dobrym Polakiem, <laughs> kto jest złym Polakiem, kogo y, trzeba w jakiś sposób unicestwić, kogo do więzienia. I to wszystko jest właśnie taka polska rzeczywistość od tysiąc dziewięćset piętnastego roku poprzez okres międzywojenny, różne warstwy społeczne, pięknie pokazane, yy, yy, potem wojna, wejście z jednej strony Niemców, z drugiej strony Sowietów, ale wszystko tutaj jest związane z bohaterami, którzy są w, y, związani z Warszawą, okolicą Warszawy i centralną Polską. Świetnie się czyta. Y, w momencie, kiedy zaczynam to czytać, to każdy tom coraz bardziej wciąga, a potem chce się jeszcze, jeszcze i jeszcze. Dziękuję bardzo. Na następnym odcinku opowiem, co w następnych książkach było. Dziękuję.